Paulina, y, y, czy Dziewczyny z Dubaju to był przełom?
Pod względem mojej rozpoznawalności zdecydowanie przełom.
Mhm. A to była taka y, rzecz, która cię jakoś, nie wiem, y, na, na pewno dużo kosztowała, no bo to była bardzo trudna rola do zbudowania. Ale czy to było coś takiego, co, nie wiem, zmieniło na przykład twoje postrzeganie tego zawodu? Czy wiedziałaś, że to jest naprawdę, że już po tym to teraz to ja już poradzę sobie ze wszystkim?
Na pewno zbudowało takie poczucie sprawczości, bo rzeczywiście rola trudna, bo rozpiętość wieku głównej postaci była między siedemnaście a trzydzieści siedem lat, ale jak dostałam nagrodę właśnie w Amsterdamie na Septimus Awards za, dla Best European Actress za tę rolę, to pomyślałam sobie, kurczę, no, no bardzo mi jest miło.
No. Warto było. Mhm.
Tym bardziej, że, że doceniono to, że jest to postać negatywna i, i przedstawiona także negatywnie, ale potrafiłam jakiś ten portret psychologiczny sztafety przemocy, w którym uczestniczy ta bohaterka, że najpierw sama jest ofiarą, potem sama się przeistacza w przemocowca i że to zostało wiarygodnie oddane na ekranie.
Tak.
Także no, nic, tylko się cieszyć.
Ale zobacz, bardzo ładnie o tych wszystkich postaciach opowiadasz. Rzeczywiście ta psychologia jest dla ciebie niezwykle ważna, bo bardzo ważna.
Bardzo. <laughs> Tak.
<laughs>